Masz sklep na Allegro? Masz koszty? Ale czy wiesz jakie? Pobierz trzydzieści trzy strony darmowego ebooka, dzięki któremu zrozumiesz koszty Allegro, tak by jeden plus jeden nie dało Ci więcej niż dwa. Link w opisie. Allegro Analytics to jedno z kluczowych narzędzi służących do oceny skuteczności działań sprzedażowych na platformie. Dane zawarte w raportach umożliwiają obiektywną analizę, wskazują, które działania przynoszą oczekiwane rezultaty, które wymagają optymalizacji, a które warto całkowicie wyeliminować. Analiza oparta na twardych danych stanowi fundament trafnych decyzji biznesowych. Warto również przyjrzeć się skuteczności kampanii Allegro Ads oraz ocenić rentowność sprzedaży, na przykład przy pomocy narzędzia AlleSpark. Szczególną uwagę należy zwrócić na następujące aspekty. Skala sprzedaży i przychody analizowane w ujęciu tygodniowym, miesięcznym lub sezonowym. Efektywność kampanii promocyjnych, takich jak akcje specjalne, na przykład Allegro Days, Allegro Ads, Smart Monety i inne. Skuteczność reklam Allegro Ads. Analizujemy wskaźniki C T R, C P C oraz R O A S. Kluczowe jest rozróżnienie kampanii, które realnie generują zyski, od tych, które jedynie pochłaniają budżet. Konwersję ofert. Sprawdzamy, ile osób po wejściu w ofertę faktycznie dokonuje zakupu. Niska konwersja może sugerować problemy z opisem, zdjęciami, ceną lub opiniami. Pozycjonowanie względem konkurencji. Allegro Analytics umożliwia porównanie naszej sprzedaży z wynikami konkurencji, kto dominuje w danej kategorii, w jakim zakresie cenowym operuje oraz jakich promocji używa. Wyszukiwanie frazy i tematy organiczne, bezpłatne, pomagają dopasować tytuły i opisy ofert do rzeczywistych zachowań użytkowników. Celem każdego przedsiębiorcy jest maksymalizacja rentowności przy jednoczesnym utrzymaniu wysokiego poziomu sprzedaży. W praktyce jednak zbyt agresywne cięcie kosztów może doprowadzić do jej spadku. Dlatego kluczowa jest selektywna optymalizacja przemyślana, oparta na danych, a nie na przypadkowych decyzjach. Wybierz produkty do optymalizacji. Zidentyfikuj oferty, które generują duży ruch, ale charakteryzują się niskim współczynnikiem konwersji lub niewielką marżą. Sprawdź, które produkty są reklamowane, lecz nie sprzedają się w oczekiwanej skali. Przeanalizuj rentowność ofert. Skorzystaj z narzędzi takich jak AlleSpark, by obliczyć stosunek kosztów do przychodu K do P. Odrzuć lub zmodyfikuj strategie dotyczące ofert, które pozostają nierentowne mimo dużych nakładów reklamowych. Zidentyfikuj formy promocji, które nie przynoszą zamierzonych efektów. Na przykład, jeżeli kupony nie przekładają się na sprzedaż, być może lepszym rozwiązaniem będzie inwestycja w Allegro Ads. Sprawdź rynek i konkurencję. Oceń, czy Twoje ceny są konkurencyjne. Sprawdź, czy inni sprzedawcy oferują dodatkowe korzyści, na przykład darmową dostawę, lepsze zdjęcia lub dłuższą gwarancję. Poszukaj segmentów, w którym możliwe jest obniżenie kosztów bez negatywnego wpływu na wolumen sprzedaży. Dostosuj reklamę Allegro Ads. Skieruj budżet reklamowy na produkty o najwyższym zwrocie z inwestycji. Zredukuj lub wyłącz reklamy, które nie generują wymiernych efektów. Testuj różne frazy kluczowe, grupy produktów oraz stawki w zależności od dnia tygodnia.
Popraw ofertę organicznie. Udoskonal zdjęcia, nagłówki, opisy i miniatury. Nawet bez reklamy dobrze przygotowana oferta może osiągnąć lepsze wyniki sprzedażowe. Podkreślaj unikalne cechy produktów, na przykład długą żywotność baterii czy odporność na zarysowania. Dzięki za oglądanie. Jeżeli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.